W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić rosół babci Irenki, który jest klarowny, czyściutki dzięki czosnkowi. Sekret, jaki babcia używa, żeby był właśnie klarowny rosół, jak w restauracji, żebyście mogli sobie otworzyć go w domu. Dodajemy marcheweczki i trochę pietruszki. Trochę natki pietruszki. Natka pietruszka jest, wiadomo, jest zdrowa na wzrok, więc im lepiej, im więcej, tym lepiej. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić prawdziwy rosół. Prawdziwy rosół babci Irenki, który jest przepyszny. Zresztą puste miski mówią za siebie. Sofia, dobry rosół?
Tak.
Pyszny? Zajadają się dzieci. Całą miskę takie mogą zjeść, bo uwielbiają rosół babci. Ten rosół jest klarowny i jest właśnie prawdziwy taki rosołek, lepszy niż w restauracji. No dobra, a ty masz zimną wodę.
Tak, i ono powinno...
To jest szyjka z czego?
Z indyka i golonka z indyka i wołowina.
Szyjka z indyka.
Albo możesz zastąpić to z kurczaka, coś tam wrzucisz.
No, taki...
Szyjkę z indyka czy golonkę.
Szyjka.
I wołowina obowiązkowo to jest dobry kawałeczek wołowiny. Nie musisz
Wołowina. A oto? Co to jest?
Szyjka, golonka z indyka. Golonka z indyka.
Golonka z indyka. Wołowina.
Wołowina rosołowa.
Rosołowa.
I szyjka z indyka.
Szyjka z indyka.
No. Ty nie musisz takie, jak weźmiesz o takie, to podziel na pół, bo przecież...
I masz pietruszkę i zawsze na nitce bierzesz je, nie? Kiść pietruszki.
Tak, warzywa, bo dzieci tak...
I seler.
To jest ten seler, tak.
Seler, tak.
Nać selera albo korzenia, co masz?
Nać selera albo korzeń, jedno albo drugie. A ty aby nać selera używasz do rosołu.
Jedna albo druga. Ja używam selera, tak. Jest świeża, ona się...
Selera. Cebulkę podsmażysz na ogniu.
Tak.
Taka podpieczona była.
Podpieczona to ona wtedy ma walory smakowe.
I od razu wkładasz do tego garnczka.
I wkładam do garnka i ono się gotuje.
Powoli.
Na wolnym ogniu 2 godziny, jak z wołowiną to 2 godziny. Spokojnie, jak się zacznie gotować, skręcasz gaz i na wolnym ogniu się wtedy gotuje.
No. Dobrze.
Ono ma tylko tak wolno się gotować.
Tylko, tylko. A kostkę rosołową wyjąć?
Teraz nie. Kostkę daję później, jak już się gotuje, gotuje, sprawdzam, ile jest tych oczek, to wrzucam kostkę, rosół, to będę widziała po oczkach, jakie są.
Po jakim czasie? No dobra, to powiesz.
No.
Cebula ma być dobrze podpalona, tak jak tutaj, wygląda jak jajko.
Tak.
I teraz tak, od razu na początku można dać 2 liście na taki wielki rosół. Dwa
Pewnie. Ze 3 ziela angielskie.
liście laurowe.
Trzy liście laurowe.
Tak.
Na samym początku się wrzuca.
Tak, wszystko wrzucasz teraz.
I teraz ziele angielskie. Dwa, mamo, ziarenka.
Tak, wrzuć dwa.
Dwa ziarenka.
Już cebulę wyłącz, wrzuć.
Cebula już.
To żebym cię nie poparzyła, uważaj delikatnie, albo łyżką weź, jak masz problem z włóż.
I tak wygląda. I całością, nie przekrajasz na połówkę.
Nie, taka w całości cebulę.
Wrzucam w całości po smaku, tak?
I później ci będzie łatwiej wyjąć z rosołu w całości, a będziesz rosół zjecie.
Łatwiej wyjąć później, no rzeczywiście łatwiej wyjąć.
Tak. Żeby przetrzymać na drugi dzień, to musisz wszystkie warzywa wyjąć z rosołu.
Z rosołu.
Nawet to mięso ci nie zaszkodzi, jak wyjmiesz też.
Czyli na drugi dzień. Wyjąć wszystko, warzywa też i aby sam rosół, wodę na drugi dzień już.
Sam rosół, abyś wyzosł, łącznie z mięsem, wszystko wyjmij.
Wyjąć wszystko, aha. A
A z mięsa co możesz zrobić potrawkę, tak jak wy.
no.
To możesz sobie mięso podrobić z indyka czy
A to jest właśnie ten królewski kostkę, który używać.
kostkę, tak. To tak już dla jakiejś tam tryka.
Królewski najlepszy. Tak na nitkę bierzesz.
Tak, bo później wyjmę w całości, bo żeby mi się nie plątał.
I się nie roz...
Łatwiej wyjąć z rosołu później taką.
No dobre to jest.
Łatwiej mi o. Nie żałuję tych warzyw.
Dużo warzyw.
Bo warzyw, wiesz, bo ja mam, no mam swoje warzywa, to ja nie kontroluję się.
Swoje organiczne, prosto.
Tak. No, także
I tak wystaje. Ile to ma się teraz gotować? Mamo, będziesz widzieć, ale tak mniej więcej.
zacznie się gotować, to ci pokażę i się zmniejsza gaz. To zostawiam do rosołu, później do świeżości, żeby tak, żeby w garnku.
Żeby posypać. Zebrałaś szumowiny po jakim czasie?
A jak zaczęło się już gotować, to jak się zacznie gotować, to zbiorę szumowiny na sam początek, Magdusiu.
No.
Bo wiesz, niektórzy zbierają i nie, a ja sobie łóżko tak cedzakowo, to tak sobie o, na początku.
No dobra. No.
O, tak o.
I szumowiny zbierz.
Zbiorę szumowinę.
A jeszcze ząbku czosnku nie dodawałaś?
Nie, nie. O, niech się pogotuje, w połowie gotowania dodam.
Powie, a ile się to gotowało w tej chwili?
No dopiero się zaczęło gotować.
Dopiero zaczęło.
I to się będzie gotować 10, 11, około 2 godzin z wołowina.
2 godziny z wołowiną, z kurczakiem godzina.
Najwyżej, bo ci się rozleci z kurczakiem, bo jest delikatny.
Godzinę najwyżej całość, nie? Tak, bo zajęło mi godzinę czasu ostatni raz.
No, także indyk, kurczak, jak będziesz miała bez wołowiny, to zdecydowanie połowę tego.
Na kurczaku. A z wołowiną 2 godziny.
Tylko ono ma, zobacz, jak ono się gotuje. Ono, o tak się ma gotować, nie tak mocno.
No nie mocno, tylko tak o.
Nie mocno, ono ma tak się wolno gotować, już teraz.
Widać tutaj właśnie po boku wolno się gotuje.
Tak, a to wytrę o to, żeby tak brzydko nie wyglądało, bo to wiesz. W ogóle marchewkę, pietruszkę chcesz zobaczyć?
Marchewka, pietruszka już jest w tym, na samym początku. Czyli na początku same dałaś mięso, ziele angielskie, liść laurowy do zimnej wody, cebulę, marchew, pietruszkę.
Wszystko. Cebulę, marchew, pietruszkę.
A ile marchewki dałaś, ile pietruszki do tego?
3 marchewek, 2 pietruszek, ale tu nie mogę znaleźć, bo ono gdzieś tam...
3 marchewki, to nic. 3 marchewki, 2 pietruszki, to już wszystko wiem.
To, ale to jest duża porcja.
To jest liść selera i pietruszka razem.
Tak, bo to na korzeniu. Tylko patrz, Patrz, o to jest seler, o to jest seler.
Dobra. Tak, czyli liść pietruszki i seler, wszystko. I więcej warzyw tutaj nie mamy. Nie mamy selera korzeniowego.
Nie, bo jak nie mam...
I pora też nie, bo niektórzy dają...
Można dodać.
Można, ale nie musi. No to jest...
Ale jak dodajesz cebulę, to nie dajesz pora. Po co? Jedno z nich.
Jak cebulę się daje, to nie daje się pora.
Niekoniecznie poro, to wytrę, bo po co ci, jak dasz podpaloną cebulkę?
Ma sens to. No pewnie. Trochę można.
Albo możesz w ziarka.
Albo w ziarnka, ale nigdy nie dajesz soli na początku.
Nie daję. Nie.
Nigdy. Soli nie można.
Koniec gotowania, na sam końcu bierzesz wtedy, doprawiasz smakowo. Sól. Nie wcześniej. Bo ono mięsko wtedy się, wiesz, ugotowane to wtedy doprawiasz smakowo. Masz natkę pietruszki opłukano, zalane w zimną wodą, wyjmujesz i później te gałązki kroisz przed samym podaniem i wkładasz do rosołku, do salaterki i wyciągasz na przykład marchewkę prawidłowo.
No, w zimnej wodzie.
Ugotowaną marchewkę wyciągasz, kroisz na deseczce i do każdej filiżanki z rosołem podajesz marchewkę na spód, dodajesz w makaron, rosołem zalewasz i posypujesz zieloną natką pietruszki.
Czosnku, tak?
No, na duży garnek wrzucę dwa, bo duży garnek.
Jeden ząbek. Ale tak w słoiczku i w lodówce trzymać.
No, tylko płuczę go, zanim wrzucę.
Dwa, bo duży garczek. A to się gotowało godzinę czasu, tak?
No.
I kostkę wrzuciłaś też już?
Nie.
Jeszcze nie. Teraz kostkę też?
Nic nie wrzuciłam, teraz też kostkę.
I właśnie po co ten czosnek?
Nie. Żeby nie był mętny rosół.
Żeby nie był mętny.
Po smaku nabiera.
No. I teraz kostka. Tylko tą kupujesz?
No. Tylko ty drobiowy.
Rosół królewski. Drobiowy. Musi być drobiowy.
Rosół królewski. Musi być drobiowy rosół królewski. O tak.
I piszę na nim.
Nie inny. Innego nie wrzucę.
Tylko drobiowy.
Tylko, bo jest wołowy, jest ten, a nie wrzucaj inny.
Drobiowy najlepszy.
Drobiowy jest najlepszy.
I teraz będzie się gotować następną godzinę.
Nie gotuje się tylko.
Tylko mrugam.
No zobacz, zobacz jak on nie tak żmut.
A no, rzeczywiście leciuteńko, tak.
Ono lekko się gotuje i ono wszystkie smaki już bez kostki są żółte, jeszcze jak dołożysz, to jest jeszcze lepiej.
To jeszcze lepsze. Z kostką.
I teraz sobie może ugotować się tak, kolejną godzinkę, chyba że mniej, bo zobaczymy po marchewce.
Tak powoli.
No może i mniej, bo marchewka prawie miękkawa, zobaczymy.
Więc bierzemy już filiżankę. Rosół jest zrobiony. Pierwsze oczywiście makaronu sobie wrzucamy. Sofia, smakuje?
Smacznego!
Is it tasty?
Tak. Mało makaronu włożyłaś, Sofii.
Musisz powiedzieć tasty. Mamy makaronik. Makaronik pierwszy w filiżance. Teraz dodajemy marchewkę, mamy skrojoną tak. I na rosołek nasz się zrobił klarowny dzięki czosnkowi. Jest bardzo ładny. Jeżeli potem na drugi dzień wkładacie, przechowujecie, wkładacie do lodówki, to wszystkie warzywa i mięso trzeba wyjąć i aby właśnie taki rosołek sobie zostawicie. I oddzielne kluski, żeby nie wchłonęły właśnie tego rosołu. I nalewamy nasz rosołek.
Czyli marchewki i trochę pietruszki. Trochę natki pietruszki. Natka pietruszka jest, wiadomo, jest zdrowa na wzrok, więc im lepiej, im więcej, tym lepiej. Ten rosół jest klarowny i jest właśnie prawdziwy taki rosołek, lepszy niż w restauracji.